Hej, witam w kolejnym filmie po takiej krótkiej przerwie spowodowanej tym, że coś tam kombinuję, coś planuję i mam nadzieję, że niebawem dowiecie się co takiego. A dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o musicalach i być może zachęcić Was, żeby wybrać się na jakiś musical, bo chciałabym Wam opowiedzieć o tym, na czym ja byłam, na jakich właśnie spektaklach, na jakich koncertach, recitalach musicalowych, czy próbach medialnych właśnie do musicali. Więc mam nadzieję, że coś z dzisiejszej mojej paplaniny przypadnie Wam do gustu. I właśnie może od takiego pokazu prasowego zaczniemy. Rock of Ages w Teatrze Syrena. Bardzo niegrzeczny spektakl o rockmenach, o życiu rockmenów, lata 80., 90. Bardzo dużo latających włosów i narkotyków, i alkoholu, i wulgaryzmów, w związku z czym na pewno nie jest to spektakl dla każdego. Myślę, że polecałabym go dla takich osób powyżej 15 roku życia na pewno, jak i nie wyżej, a szczególnie tym osobom, które powiedzmy wychowały się na muzyce tamtych czasów, czyli Europe czy tego typu zespoły, bo taka właśnie muzyka w tym spektaklu występuje. Teraz możecie oglądać zdjęcia z próby, jeżeli chcielibyście zobaczyć ich więcej, to znajdziecie je na kulturalniewybredna.pl. Jeżeli chodzi o sam spektakl, byłam i na próbie, i potem dwa razy na pełnym spektaklu i moje wrażenia... <laughs> Początkowo bardzo mnie raziła ta duża liczba przekleństw wpychanych dosłownie w co drugie zdanie i można by pomyśleć, że jest tego za dużo, że jest to wszystko wyolbrzymione, ale mam wrażenie, że to jest zrobione celowo, że to może nie tyle ma wyśmiewać życie rockmenów i tamte czasy, ale w jakiś taki trochę hiperboliczny sposób je przedstawić. I można się domyślać, że tacy rockmeni jakby nie są grzecznymi chłopcami, którzy mają małe kotki w domu i piją oranżatkę ze słomki. Słomki? Tak jakby artyści chcieli przedstawić widzowi tamte czasy z trochę przerysowaną narracją, bo owszem, narracja też tam jest i to jest bardzo ciekawy zabieg, kiedy aktorzy wiedzą, że grają. To brzmi dziwnie, ale w momencie, kiedy widzisz postać, która wie, że gra w musicalu, to ogląda się to troszeczkę inaczej. Ogólnie bardzo fajna zabawa, nóżka chodzi, tylko tak jak mówię, na pewno nie dla każdego. Kolejny pokaz prasowy i spektakl to było coś kompletnie przeciwnego, jeżeli chodzi o klimat do Rock of Ages, bo była to operetka Wesoła Wdówka i ja tak w pierwszej chwili operetka, nie, byłam kiedyś na operze, nie. I powiem Wam, że się totalnie zaskoczyłam i to w tę pozytywną stronę, bo powiedziałabym, że operetka jest czymś pomiędzy operą, której nie toleruję, a musicalem, który kocham. Wiadomo, że niektóre głosy są jakieś te wysokie dźwięki, czy jakieś bardzo niskie basy, ale da się zrozumieć tekst. <laughs> Nie, szczerze, myślałam jakby od tylu lat, myślałam, że operetka to nie jest coś dla mnie, a tymczasem myślę, że jeszcze kiedyś wrócę. A Wesoła Wdówka akurat jest ogólnie bardzo fajnym spektaklem. Jest taką komedią romantyczną, myślę, że spokojnie mogłoby być faktycznie komedią romantyczną, taką telewizyjną w kinie albo zwyczajnym musicalem, bo tutaj mamy wdowę, która ma wielki majątek i teraz przyjeżdża do miasta i wszyscy zaczynają się bić o jej rękę po to, aby ten majątek zyskać dla siebie. I tworzy się mega komedia pomyłek i intryg. Świetnie się to ogląda, naprawdę można sympatyzować z poszczególnymi postaciami. Bardzo dużo momentów takich do śmiania i utwory, które naprawdę wpadają w ucho. Na przykład Usta milczą, dusza śpiewa to akurat jest utwór, który chyba znają wszyscy, tylko nie każdy wie, że on jest z operetki, właśnie z Wesołej Wdówki. Także myślę, że warto spróbować, że jeżeli ktoś nie jest przekonany do operetek, to akurat Wesoła Wdówka jest takim tytułem, na który może spróbować pójść, bo ja nie byłam przekonana i jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, że poszłam. Następnie recital Dream of Broadway, recital Jakuba Wociala, gościnnie Edyta Krzemień i Jan Marczuk. Co ja tu mogę powiedzieć? Ja recitale ogólnie uwielbiam, bo zawsze tam można zobaczyć artystę, który trochę wychodzi z tej swojej roli. Plus te liczne opowiastki i anegdotki o tym, jak na przykład w tym wypadku Jakub Wocial opowiadał, jak zaczynał, jakieś zabawne historie związane z tym, jak wystawiali upiora w operze, jak tam się coś działo nie tak jak trzeba. Więc jakby recitale to jest coś, czego nie da nam pełnoprawny spektakl taki wyreżyserowany. A prócz tego fantastyczne utwory i wykonania i głosy. Ja recitale bardzo lubię, jeżeli macie okazję, to chodźcie, bo to jest naprawdę fantastyczne i zupełnie inne niż spektakl przeżycie. Wybrałam się także na Na wschód od Hollywood. To jest nowy spektakl Teatru Rampa na tej kameralnej scenie. Spektakl o tym, jak tworzy się musical, więc tu mamy troszeczkę musical w musicalu, do tego bardzo komediowy, bo stworzony przez Tomasza Jachimka, który przecież w kabaretach siedział, kolokwialnie mówiąc. Jak się okazuje, występują tam również inne postacie z kabaretu, więc jeżeli ktoś nie za specjalnie siedzi w musicalach, a w kabaretach owszem, to myślę, że i tu warto byłoby się przejść i zobaczyć, jak nam się to spodoba. Jest naprawdę zabawne. Może to nie jest coś, na co ja będę wracać co miesiąc, ale słucha się bardzo dobrze. Piosenki też nie są jakieś bardzo wpadające w ucho, które bym teraz powtarzała i śpiewała, ale fabularnie, humorystycznie, jeżeli chodzi o kreację postaci, kostiumy są genialne, kostiumy są Jestem wielką fanką kostiumów w tym spektaklu, troszeczkę jak w Twist and Shout, więc jakby mogę polecić, ale myślę, że nie jest to coś obowiązkowego, tak bym powiedziała. A jak już przy Twist and Shout jesteśmy, to również się wybrałam ponownie, ale to właśnie ponownie już byłam, już recenzowałam, więc tutaj nie będę się rozgadywać, możecie sprawdzić w opisie. Wybrałam się również na Miss Saigon, żeby porównać sobie obsady. Ja, jak już wspominałam w poprzednim musicalowym wrap-upie, nie jestem wielką fanką tego musicalu. Znaczy, doceniam, podoba mi się, ale nie porywa jakoś wyjątkowo. Zawsze się wzruszam i tak dalej, ale no. Może dlatego, że to tematyka wojny w Wietnamie mnie takie ala historyczne, wojenne, polityczne rzeczy niespecjalnie interesują i do takich tematów mnie nie ciągnie. A po tym spektaklu, na którym akurat byłam, było spotkanie z aktorami i można było sobie zrobić z nimi zdjęcie, tylko cała wybredna maruda tak ją oślepił blask i talent emanujący z tych ludzi, że zamknęła oczy, bo tak. <laughs> Nieważne. Kolejny spektakl to Rodzina Addamsów. Jeszcze raz, bo czemu by nie? <laughs> Powiem Wam, że byłam trzeci raz i chyba dopiero teraz czuję, jak mnie do tego spektaklu ciągnie. Może też dlatego, że trafiłam na trochę inną obsadę i być może to właśnie ta obsada do mnie trafiła. Wcześniej mi się to podobało, ale dopiero teraz, po tej trzeciej wizycie, zaczęłam nucić sobie te wszystkie melodie, także dopiero teraz chwyciło i dopiero teraz mam ochotę pójść znowu i znowu. Rodzina Addamsów chyba przedstawiać Wam nie muszę. Typowo halloweenowy spektakl, dlatego właśnie wybrałam się teraz na początku listopada. Przy czym dla tych, którzy nie wiedzą, to nie jest odwzorowanie żadnej części filmów, tylko to jest nowa historia o tym, jak Wednesday, czyli córka, jest tu już troszeczkę starsza, już nie ma tych swoich warkoczyków i wychodzi za mąż. Kolejnym koncertem było Broadway Exclusive, na które trafiłam przypadkiem, bo jakby bardzo żałowałam, że nie udało mi się kupić biletów, ale z podziękowaniami dla Ady <laughs> i rodziców Ady pojechałam. Pomimo faktu, że jak wybudowali metro do rampy, to mi tak zmienili autobusy, że już nie mam jak tam dojechać i się męczę 2 godziny. Ale zależało mi tak szczególnie dlatego, że była to nowa edycja. Ja na tym koncercie byłam już 2 razy, ale teraz był taki jubileusz, powiedzmy, piąty rok, piąta edycja i nowa. Nowe piosenki, nowi artyści i w ogóle musiałam. I żałowałabym, gdybym nie pojechała, bo może nie jestem wielką fanką każdej jednej piosenki, która tam jest, ale pierwsza piosenka i wstęp to miłość, miłość. Z tego co wiem, będzie to jeździło po Polsce i wróci jeszcze do Warszawy.
W nowym roku, więc już wiem, na co wydam pieniądze. <laughs> Może ja coś o tym powiem, bo tak <laughs> się zachwycam, ale tam są piosenki z różnych musicali. Występują Paulina Janczak, na zmianę Dorota Osińska, Natalia Piotrowska. Ostatnio widziałam też Paulinę Grochowską, Jakub Wocial, Maciej Pawlak. Także to są, powiedzmy, ci rampowi ludzie, <laughs> których uwielbiam, więc jeżdżę. Przyjadę znowu. <laughs> No i kolejny spektakl, który był chyba najważniejszą premierą tego sezonu, czyli Aida w Teatrze Muzycznym Roma. Aida, czyli musical z muzyką Eltona Johna, który ma taki, powiedzmy, egipski klimat. Mamy nubijską księżniczkę, która staje się niewolnicą. Ja celowo nie oglądałam Aidy wcześniej, chciałam to zobaczyć na żywo w Romie. Ostatnio moje zetknięcia z Romą nie kończyły się zbyt pozytywnie, dlatego nie nastawiałam się na nic mega i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Też nie byłam przekonana, czy ta tematyka taka wojenna do mnie trafi i być może nie trafiła na 100%, ale ogólnie w całej tej historii i w muzyce czuć Eltona Johna, jego styl i czuć Disneya, takiego Disneya a la Elton John właśnie, jakiś Król Lew czy coś. I są jakieś tam ballady, etniczne utwory, czy jakieś a la gospel i miałam momentami takie WTF, co tutaj się wydarzyło, bo... Ale ogólnie moja wiara w Teatr Roma wróciła, naprawdę. I aktorsko-wokalnie jestem również bardzo zadowolona. Ja trafiłam akurat na Basię Gąsienicę-Giewont, na Pawła Mielewczyka, Agnieszkę Przekupień i Piotra Janusza i naprawdę było bardzo, bardzo dobrze. Nie mam porównania z innymi artystami, ale domyślam się, że również świetnie im idzie i wydaje mi się, że Roma nie zatrudnia byle kogo, nie? <laughs> Jeżeli chodzi o najbliższy czas, wybieram się ponownie na Kobietę na skraju załamania nerwowego do Rampy, dlatego że iż ależ są one grane ostatni raz, więc wybieram się na ten ostatni zielony spektakl i wybieram się jeszcze na Halo Szpic Brudka do Syreny, który też będzie grany ostatni raz. Także czekają mnie jeszcze w tym roku dwa pożegnania musicalowe, a co będzie potem, to się okaże. Jeżeli chodzi o moje musicalowe wojaże, to by było tyle. Dajcie znać, jaki musical wy ostatnio widzieliście. Jeżeli widzieliście któryś z tych, o których ja dzisiaj powiedziałam, to bardzo chętnie podyskutuję sobie z wami w komentarzach i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa!